Akurat kolejna zaleta to będzie skierowana dla tych, którzy wynajmują mieszkania, które mają ogrzewanie na kablach grzewczych. To kable grzewcze daje to możliwość rozliczania po prostu tylko i wyłącznie energii w takim lokalu. No bo kable grzewcze, które są na prąd, one są podłączone po prostu pod licznik, który jest dany w danym lokalu. Nie musimy mieć osobnego systemu rozliczeń ogrzewania, tylko albo jako wynajmujący, albo jako najemca bierzecie pod uwagę zużycie licznika lub podlicznika energii. Płacicie tyle, ile macie zużyte. Daje to oczywiście tą gwarancję, że nie mu-, nie będziecie płacić za dodatkowe zużycie sąsiadów. Awaria centralnego ogrzewania nie będzie wpływać na wasze, wasze potrzeby, czy nie będzie wpływać na to, czy u was jest ciepło, czy nie. Nie będziecie też płacić za, za to, że sąsiad siedzi przy otwartym oknie i zużywa więcej energii niż wy. Po prostu chcecie oszczędzić, chcecie sobie us-, chcecie sobie ustawić ogrzewanie według swoich potrzeb i, i, i trochę na tym te-, za-, też zaoszczędzić, to to będziecie rozliczeni dokładnie za tyle zużycia, ile tej energii pobierzecie. Łatwość rozliczania jest w tym momencie w przypadku tych wszystkich, wszystkich systemów największa. No, układ wodny, y, przy wynajmie i przy wielu lokalach, przy budynkach wielolokalowych zawsze jest trudniejszym w rozliczeniu. To nie do końca oczywiście jest sprawiedliwe, bo jedni zużywają tej energii więcej, y, inni mniej. E, dlatego ta łatwość i komfort rozliczania jest zdecydowanie dużo większa.